Hej kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Mateusz Pawłowski to już jest ogłoszony pierwszy uczestnik osiemnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Będzie tańczył e, nie wiadomo jeszcze z kim. E, myślę, że z Magdą Tarnowską. Tak coś czuję, bo Magda coś mówiła, że e, będzie w tej edycji, więc dla mnie oni by totalnie pasowali. W każdym razie Mateusz już został ogłoszony. Jest to osoba, która jest najbardziej znana chyba z roli Kacperka w rodzince kropka p l. Myślę, że cała Polska zna go właśnie z tej roli. Od takiego małego brzdąca na ekranie po dużego faceta. Teraz pokaże się w Tańcu z Gwiazdami. I to jest taki w sumie mm, e, taka lawina postaci aktorów z rodzinki kropka p l, bo kiedyś był, pamiętam, e, Adam Zdrójkowski. On tańczył z Wiktorią Omyłą. Wy mnie o to pytaliście, bo e, nie pamiętaliście, ale to było już jakiś czas temu, kilka dobrych lat temu. E, później w czternastej edycji był Maciek Musiał, który tańczył z Darią Sytą. W poprzedniej edycji był Tomasz Karolak, który tańczył z Izą Skierską. No a teraz Mateusz Pawłowski wjeżdża na, mm, wjeżdża na rejony, wjeżdża na parkiet, a z damskich postaci jeszcze była e, Wiktoria Gąsiewska i była Julka Wieniawa, która doszła do finału razem ze Stefano Terrazzino. Także cały praktycznie e, klan boski. Brakuje jeszcze, i Agata Kulesza była, także wiecie, to już w ogóle jest wow. Brakuje jeszcze pani Małgorzaty Kożuchowskiej, ale mam nadzieję, że to jeszcze będzie. Mateusz Pawłowski, mam nadzieję, że po prostu rozwali system. Będzie jak najdłużej w tym programie, tego mu z całego serca życzę, bo uważam, że naprawdę ma potencjał. Jeżeli dostanie dobrą partnerkę, to naprawdę ona wydobędzie z niego wszystko, co najpiękniejsze. I myślę, że naprawdę ma szansę zajść w tym programie daleko. Tego mu z całego serca życzę i trzymam za niego mocno kciuki. Napiszcie w komentarzu, czy to jest, czy to jest wasz faworyt w osiemnastej edycji. Czy może macie kogoś innego, na kogo czekacie ogłoszenie i jeżeli to się ziści, to po prostu jemu będziecie kibicować. Napiszcie to koniecznie w komentarzach, a my słyszymy się już niedługo.